Szybkie ogłoszenie, kilka sekund, tak jak jesteś na tej ścianie i będziesz zapisany na tej ścianie, więc nie śledź, po prostu jeśli mnie subskrybujesz i będziesz, i, więc po prostu wy na razie tylko zgłoście się w komentarzach, to jest takie ogłoszenie, żebyście napisali Faza, Baza, Teens czy Gen Z. Yy, czy chcecie wylądować na tych listach wtedy. I ja po prostu tutaj na górze będzie Faza, Baza, Teens, Gen Z i będę po prostu pisała te osoby, które jakby są teamem tym, które są tym i tym, wiecie, o co mi chodzi, nie? Więc no bardzo bym chciała to zrobić, dlatego, bo ja już zrobiłam te kartki, będę je niedługo przyklejała. Więc no, jak i na to nie przyjmuję imion z komentarzy, tylko te osoby, które mnie subskrybują. <clears throat> A jak nie możesz na przykład ten, powiedzmy, nie możesz mi tego przesłać, bo jakby niektóre mam tylko osoby, nie mam wszystkich, więc y, powiedz, zgłoś się, ja y, jakby dam ci mojego Snapchata wtedy przez YouTube'a i na Snapchacie mi napiszesz i wyślesz zdjęcie, tak? Jeśli masz Snapchata. A jak chcesz być tutaj na tych kartkach Gen Z, Teens, Faza, Baza, jeszcze ich tu nie ma, ale już je zrobiłam i będę niedługo przyklejała. Tutaj napisz w komentarzu swoje imię, na przykład Wika, Ala, Jula, Maja. No i wtedy po prostu was napiszę tutaj. Będzie na przykład Ala Baza. To już będę wiedziała, o co chodzi, nie? Dziękuję za to, za tą uwagę.